Slow Mazury to tereny położone wśród lasów i jezior, na obszarze chronionego krajobrazu Jeziora Mielno, co gwarantuje utrzymanie zielonego, spokojnego i naturalnego charakteru okolicy. Uchwalony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego zapewnia harmonię, ład przestrzenny i małe zagęszczenie na terenach rekreacji indywidualnej i usług turystyki. Najbliższe z wielu jezior to Jezioro Tymawskie, oddalone zaledwie o 450 metrów. Ścieżka leśna wzdłuż jeziora zapewnia wiele możliwości wypoczynku. Drugie jezioro, leżące w odległości 750 metrów, to Jezioro Mielno. Znajdują się na nim trzy wyspy, na których gniazdują kormorany. W promieniu kilku kilometrów znajduje się jeszcze 10 jezior i 3 rzeki. Nasza okolica to świetne miejsce do uprawiania powolnych, ale i nie tylko, aktywności fizycznych typu jogging, nordic walking, wycieczki rowerowe. Można się też kąpać, pływać kajakami, skakać do wody, czy oddać się pasji wędkarskiej. Bezpośrednie sąsiedztwo lasów państwowych, które dodatkowo zostały objęte ochroną krajobrazową, to gwarancja różnorodności przyrodniczej i możliwości obcowania z nieskażoną naturą Mazur, teraz jak i w przyszłości. Dla szukających odrobiny cywilizacji w odległości 3 km znajduje się mazurskie Mielno, nie mylić z nadmorskim, gdzie znajdują się ośrodki wypoczynkowe, restauracja, sklep, plaża oraz wiaty z miejscem na ognisko. Urokliwa wieś Tymawa, w której zlokalizowane są działki, to miejscowość licząca kilka domów i niewielu mieszkańców. Sąsiedztwo jezior i lasów są gwarancją, że tu się naprawdę zatrzymasz. Slow Mazury to Mazury w połowie drogi między Warszawą a Trójmiastem, dojedziecie tu w około 2 godziny ze stolicy i półtorej z Trójmiasta. Tutaj odnajdziesz spokój, lenistwo, błogostan, wypoczynek i beztroskę. Znajdziecie tu też możliwość ulokowania kapitału, również jeżeli myślicie o emeryturze poza miastem. To także idealne miejsce dla osób, które pracują zdalnie i szukają samotni. Slow Mazury to miejsce dla osób szukających wytchnienia, ciszy i spokoju blisko nieskażonej natury. Jeśli jednak zapragniecie odrobiny atrakcji, to w niedalekiej odległości jest też ich niemało. Należą do nich Muzeum i Pole Bitwy pod Grunwaldem, Skansen w Olsztynku, Akwapark w Pluskach, Park Rozrywki Aktywnej Bartbu, Pole Golfowe w Naterkach, Planetarium w Olsztynie i Ośrodek Narciarski Kurza Góra. Slow Mazury. Tu się zatrzymasz.